Cześć, dzisiaj chciałem Wam przedstawić jednego z najpopularniejszych Chińczyków, Baofenga w wersji trzeciej. Jest to miniaturowy transceiver, rzekomo o mocy 3 watów. Kieszonkowy maciupki sprzęcik. Był dostępny za niewielkie pieniążki swego czasu. Dzisiaj wydaje się, że już jest nieprodukowany. Resztki gdzieś dostępne są na Allegro, OLX, no ale ceny już sięgają około 240 zł za takie urządzenie, a kiedyś ono kosztowało poniżej 90 zł nowe. Urządzenie charakteryzuje się niewielkimi wymiarami, co sprawia, że można je zawsze ze sobą mieć, wrzucić gdzieś w kurtkę, w kieszeń, w plecak i zawsze takie małe urządzenie ze sobą mieć. Niestety urządzenie nie posiada przycisków numerycznych, co w pewien sposób utrudnia jego obsługę. Chińczycy wpadli tu na genialny pomysł, żeby skopiować Japończyków, dokładnie Yaesu w wersji trzeciej. Mniej więcej ta obudowa nawiązuje właśnie do też już niestety nieprodukowanego fajnego mikrourządzenia. Menu oraz obsługa tego urządzenia wymaga troszeczkę nauczenia się po prostu funkcjonalności tych przycisków. Mi się bardzo podoba, że mamy blokadę w pokrętle, także żeby cokolwiek przestroić, najpierw musimy wyciągnąć to pokrętło. Jest to bardzo fajny patent, ponieważ urządzenie przez przypadek gdzieś się nam nie przestroi w kieszeni czy w plecaku. Podobnie sytuacja wygląda z głośnością. Aby zmienić głośność, musimy najpierw wcisnąć guzik i zmienić po prostu jakby wskazanie tej głośności. Urządzenie tak naprawdę nie ma dwóch odbiorników niezależnych. Świeci tutaj w rogu taki opis DW Double View. To oznacza, że on tak naprawdę, tu jest to teraz widoczne, przeskakuje z jednej częstotliwości na drugą, z jednej na drugą. Oczywiście ma też skaner, ale jak to z tymi chińskimi urządzeniami, te skanery są bardzo powolne. Aktywuje się go też pewną kombinacją przycisków. Jak widzicie, to po prostu trzeba znać te przyciski wszystkie, co, gdzie aktywować. Niemniej no, jest funkcja skanera. Może squelch za słabo jest zaciągnięty. Wyciągniemy trochę antenę, żeby tutaj troszeczkę poskanował. Jak widać, jest to dość powolne. Jak na dzisiejsze standardy nie nadaje się to moim zdaniem jako skaner. Część ludzi kupuje sprzęty chińskie jako skanery, ale naprawdę To nie jest dobre rozwiązanie. Naprawdę lepiej kupić dedykowanego Unidena z ogromną prędkością skanowania, z bankami pamięci i tak dalej. Niemniej urządzenie no, za te swoje pierwotne pieniążki naprawdę oferowało sporo, bo za powiedzmy te 100 zł mamy świetny nadajnik. Te pierwsze modele nie cieszyły się może dobrą jakością audio, ale już w późniejszych wszystko poprawiono. Kilka funkcji zawartych w tym urządzeniu. Menu jest dosyć, dosyć proste i intuicyjne. Mamy tak naprawdę kilka tylko pozycji. Ustalamy kod do przemienników krótkofalarskich, poziom squelcha regulujemy, dedykujemy, ustawiamy parametr, kiedy ma się podświetlić wyświetlacz i guziczki, oczywiście różnego rodzaju bipy, voxa, mamy moc małą i dużą. Ktoś robił pomiary przy małej mocy, to tam chyba poniżej 100 mW moc wychodziła, także naprawdę bardzo mała. DW to jest właśnie ten parametr, o którym wcześniej wspominałem, że raz górna, raz dolna częstotliwość jest odbierana. Step, częstotliwość przestrajania, dobra informacja dla użytkowników PMR. Można też się wkręcić w częstotliwość, właśnie nietypową częstotliwość PMR, także jak widać tutaj na końcu jeszcze się nam pojawiają dodatkowe części po przecinku daleko, daleko. O właśnie. I zawsze wraca do początkowego menu. Przy wejściu do menu nie wraca jakby do tego, nad którym pracowaliśmy, tylko zawsze od początku trzeba po prostu przez te menu przebiegać. Offset przemiennikowy dla krótkofalowców oczywiście niezbędna rzecz. Shift, czyli to jest w którą stronę ten offset przemiennikowy ma być aktualizowany, czy na plus, czy na minus, czy zero, tak jak w tym przypadku. Część funkcji nie pamiętam, nie wiem, nie używałem, typu STE. Szerokość pasma. Niektóre przemienniki wymagają wąskiego FM-u i tutaj właśnie sobie możemy to ustawić. Save. Oszczędzanie baterii w trybie standby. Czas, po którym wyłączy się nadawanie w przypadku, gdybyśmy zablokowali PTT albo zbyt długo rozmawiali. Mamy też możliwość wyboru, jak się ma zachować skaner, gdy zatrzyma się na danej częstotliwości czy komórce pamięci, czy czeka do momentu, aż zakończy się transmisja na kanale, czy też odczekuje kilka sekund i kontynuuje, czy też w ogóle zatrzymuje się i czeka na kolejne jakby po prostu ruchy od strony operatora.
Relay M, nie mam pojęcia, co to jest. BCLO to jest prawdopodobnie blokada w przypadku, gdy na przykład przemiennik nadaje nośną i nie możemy wtedy jakby wcisnąć PTT do momentu, gdy przemiennik nie przestanie jakby nadawać. Ewentualnie jest to wykorzystywane przy pracy z Voxem, żeby po prostu podczas aktywacji nadajnika głosem po prostu nie zrobić tego przez przypadek, gdy ktoś do nas nadaje. Przypuszczam, nie używałem, także w komentarzach może się wypowiecie. Częstotliwość priorytetową można nadać i to wszystko. I to jest takie proste urządzenie. Ja je zakupiłem z myślą, że podłączę je do tableta i będzie po prostu na jednej częstotliwości pracować 144 800, czyli będzie działać jako nadajnik od APRS z dedykowanym oprogramowaniem na tablet. Akcesoria w większości przypadków te same w każdych Chińczykach. Standard Kenwooda. Też przez te złącze można te urządzenie programować. Niestety nie możemy zaprogramować w komórkach pamięci nazw. Także niestety komórki pamięci to są tylko i wyłącznie częstotliwości i musimy je pamiętać, co jest co. I to jest taka, myślę, że mała wada tego urządzenia, bo jeżeli kupujemy go do zabawy, do pracy tylko na lokalnych przemiennikach, ze względu na moc wyjściową, jak i po prostu parametry i wymiary anteny, no to jak najbardziej mamy tylko kilka pamięci zapisanych i to jest wystarczające. Będziemy pamiętać, co dana częstotliwość kryje za sobą. Niestety w przypadku, gdybyśmy chcieli tych pamięci wpisać kilkadziesiąt, no to niestety już wymaga od nas naprawdę dobrej pamięci, co tam się kryje. Oczywiście też jest wyposażony, jak każde chińskie radio, w latarkę. I zobaczmy tutaj pod klapą, co słychać, co tutaj za typ baterii. To jest model z 2014 roku, także już troszeczkę czasu upłynęło i muszę przyznać, że ciągle działa, także nie można powiedzieć, że ta chińska technologia to totalne badziewie, bo to już na dzień dzisiejszy mamy prawie zaraz 9 lat będzie miał, także cały czas funkcjonuje. Niektóre wersje posiadały osobną baterię i miały po prostu tylko taką klapkę zamykaną, podobnie jak to jest w Yaesu VX2 i chyba z tego co pamiętam w trójce. Co do gabarytów miał być najmniejszy, niestety nie jest.
To jest moim zdaniem po lewej stronie najlepszy chiński sprzęt, bo tak naprawdę jest to japoński sprzęt ukryty pod nazwą Zastone. To jest model ZT2R. Jak widzicie gabarytowo jest on jeszcze mniejszy niż Baofeng w wersji trzeciej. I jest to urządzenie tak naprawdę ukryte Yaesu VX2. Nie wiem, jak to się stało. Chińczycy prawdopodobnie opatentowali lub ewentualnie może inna wersja, może po prostu przejęli linię produkcyjną po Yaesu. Z momentem, gdy Yaesu wygasło, pojawił się ten Zastone, ale o tym zrobimy osobny film, to tylko w chwili obecnej do porównania. Tutaj UHF, VHF, tutaj odbiornik od 500 kHz do 1 GHz z wieloma funkcjami typu banki pamięci oraz różne funkcje Yaesu związane chociażby z automatyczną kontrolą zasięgu od bazy i tak dalej, i tak dalej. 1000 pamięci, także to w ogóle jest, jak się porównuje z Baofengiem, to jest to po prostu przepaść. Szkoda, że Chińczycy już tego nie produkują, bo naprawdę świetne urządzenie kieszonkowe. No było drogie, bo było droższe około pięciokrotnie niż ten Baofeng, ale moim zdaniem warto było do tego dopłacić. Co do bohatera naszego odcinka, oczywiście w zestawie jest też ładowarka, smyczki, klipsy różnego rodzaju jeszcze niewypakowane. Klips podobnie, jeszcze w oryginalnym opakowaniu u mnie wisi. No ma zostać po prostu zastosowany do APRS-u i mam nadzieję, że tutaj swoją funkcję spełni. Pobył trochę na słońcu i zobaczcie, odkleiły się napisy, także to jedyny mankament tego urządzenia. No, w takich pieniążkach naprawdę świetne urządzenie. Niestety, niestety chyba się już kończy jego produkcja. Pozdrawiam, trzymajcie się i do kolejnego zobaczenia, usłyszenia.